To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie pierwszy konkurs indywidualny letniej Grand Prix w Wiśle. Wygrywa po raz pierwszy w karierze zawody najwyższej rangi Jakub Wolny, dalej Hoerl, Kubacki, Schiffner, Eisenbichler, Geiger, Lanišek, Schmidt, Deschwanden i Nazarow. Ale co pewnie kibiców reprezentacji Polski najbardziej zastanawia i pewnie też wielu kibiców skoków narciarskich, to jednak to, że Kamila Stocha nie uświadczyliśmy na rozbiegu, nie, uś- nie uświadczymy go też jutro. Pojawiła się opuchlizna na prawej kostce, oczywiście to jest oficjalny przekaz i uznano, żeby nie ryzykować, no to Kamila nie dopuszczono do startu, odpuszczono start i tak naprawdę Kamil miał w ogóle nie przystępować do Mistrzostw Polski i do letniej Grand Prix Wiśle, ale prezentował się tak dobrze, że jednak postanowiono go wystawić i wczoraj wyglądało to bardzo dobrze. Dzisiaj wedle oficjalnej wersji od rana była opuchlizna, były działania, żeby jednak zmniejszyć tę opuchliznę, ale jednak uznano, że nie warto ryzykować. Czy to jest słuszna decyzja? Najprawdopodobniej tak, chociaż no, ciężko to oceniać z punktu widzenia kibica, który nie ma jakiegoś głębokiego wglądu w stan zdrowotny Kamila Stocha, ale wygrał też reprezentant Polski Jakub Wolny. Pierwszy skok bardzo dobry, w relatywnie przeciętnych warunkach, chociaż to trzeba przyznać, że naprawdę po serii próbnej myślałem, że będzie no ciężko, po kilkanaście punktów dodawanych, odejmowanych. Myślałem, że to naprawdę może być taki konkurs bardzo niestabilny, bardziej loteryjny niż konkurs pań, chociaż on też nie był jakiś szczególnie loteryjny, ale tutaj, że naprawdę może być różnie, a jednak naprawdę warunki były bardzo sympatyczne, pół metra z przodu, pół metra z tyłu i to rzadko raczej dwie dziesiąte, czy to z przodu, czy to z tyłu, bardzo stabilne warunki. Oczywiście to nieco wpływało na rywalizację, chociażby skok Deschwandena, ale jednak to naprawdę był bardzo fajny konkurs, jeżeli odchylenia pomiędzy wartościami skrajnymi nie przekraczają metra na sekundę łącznie przez cały konkurs, czy też biorąc poszczególne serie, no to jest naprawdę no bardzo, powiedzmy, miarodajny konkurs, przynajmniej w większości przypadków. Drugie miejsce Jan Hoerl prowadził po pierwszej serii i tutaj można powiedzieć, że tutaj można mieć delikatne miejsce do teorii spiskowych, ponieważ Wolny skoczył sto dwadzieścia sześć i pół metra, troszeczkę odpuścił ciągnięcie skoku, żeby ładnie złożyć się do telemarku i został bardzo hojnie wynagrodzony. Dwa razy dziewiętnaście, łącznie pięćdziesiąt sześć punktów od sędziów i ta dodatkowa dziewiętnastka zaważyła i ktoś mógłby powiedzieć, że dlaczego dostał to osiemnaście i pół. Kamil skoczył te nie, troszeczkę dalej i miał absolutnie perfekcyjny telemark. Tak naprawdę Wolny też miał perfekcyjny telemark i czy to dodatkowe pół, pół punktu było zasłużone, bo osiemnaście i pół tutaj chyba nikt nie ma wątpliwości, przynajmniej tak mi się wydaje, ale no wiadomo, to jest kwestia mimo wszystko subiektywna, mimo że są wytyczne, no to jednak ocenianie jest kwestią subiektywną i być, i można obronić zarówno osiemnaście i pół razy trzy, jak i osiemnaście i pół razy dwa i razy dziewiętnaście. I to jest pole do dyskusji, ale no jednak to jest letnia Grand Prix, nikt za bardzo tego roztrząsał nie będzie.
Drugie miejsce Jan Hoerl, bardzo dobry pierwszy skok, podobnie jak Schiffner, sto trzydzieści i pół metra i on akurat no bardzo dobrze podszedł do lądowania, o ile Schiffner no troszeczkę go wcisnęło przy tym telemarku, no to telemark Hoerla był bez zarzutu i mógłby być równie wysoko, co najmniej równie wysoko oceniony jak skok Wolnego, ale ogólnie bardzo dobrze się zaprezentował i ogólnie Austriacy no pokazują, że nawet no prawie że całkowicie rezerwowym składem po prostu dają radę, mimo że i Aschenwalda, i Hubera, w zasadzie dwóch Huberów, chociaż Stefan, no to patrząc po poprzednim sezonie, no to szału nie robił, zwłaszcza pod koniec. I nie ma też Krafta, nie ma Hayböcka, tu cały czas jest no moc składu czuć i głębię składu mimo wszystko. I ogólnie bardzo dobry występ Hoerla, najwyższe miejsce w zawodach najwyższej rangi, raz był na podium w Pucharze Świata. Trzecie miejsce Dawid Kubacki, najwyższa nota drugiej serii, no ten drugi skok bardzo dobry. Osobiście średnio podoba mi się styl lądowania Kubackiego, ale mimo wszystko sportowo bardzo dobrze się prezentował Kubacki, awans o dwie pozycje w drugiej serii to on miał wygrać, ale jednak zrobił to Jakub Wolny, który też prezentował się znakomicie. Czwarte miejsce Markus Schiffner, wiecznie zawieszony w czyśćcu między Pucharem Kontynentalnym a Pucharem Świata. Może w końcu z tego czyśćca wyjdzie na trochę dłużej niż jeden period. Bardzo dobry pierwszy skok, wyższa belka niż miało to miejsce w przypadku Hoerla, jeśli dobrze pamiętam, i no troszeczkę bardziej go wcisnęło przy tym lądowaniu i te noty nie były tak wysokie jak chociażby u Hoerla, zresztą zasłużenie, ale też bardzo dobry występ i to się potwierdzało i względem Hoerla, i Schiffnera, że po prostu będą to czołowe postacie. To samo Eisenbichler, który zajął piąte miejsce, był drugi po pierwszej serii, gdzie Niemcy dwaj ostatni załapali się na troszeczkę lepsze warunki, około trzydziestu siedmiu setnych metra na sekundę pod narty, bo akurat tak wyszła średnia. Było widać, że to wykorzystali, zwłaszcza końcówka lotu Eisenbichlera. Zresztą ten skok Eisenbichlera był lepszy niż w tej drugiej serii, bo w drugiej serii najpierw te narty wyszły mu za płasko, nie było takie płynne przejście, jak miał chociażby w kwalifikacjach, tylko później te narty mu postawiło dodatkowo i postawiło mu je aż za bardzo i wyhamował, i ten drugi skok nie dość, że miał trochę słabsze warunki, to jednocześnie był to skok słabszy. Szósty Karl Geiger, szósty po pierwszej serii, utrzymał pozycję, dwa dobre skoki. Siódme miejsce ex aequo Lanišek, który był dziesiąty po pierwszej serii, i siódmy Schmidt, który był na siódmym miejscu wcześniej, ex aequo z Nazarowem. I ogólnie skoki dobre. Osobiście wydaje mi się, że sto dwadzieścia pięć metrów Schmidta w pierwszej serii, no można było tam co najmniej pół metra więcej zmierzyć, tak to nazwijmy, ale no tutaj to wiadomo, to jest pomiar archaiczny, żadnej złośliwości się tutaj nie doszukuje. To trzeba mieć bardzo dużo złej woli, żeby jednak się tego doszukać, przynajmniej tak mi się wydaje. I skok Laniška, zwłaszcza drugi, bardzo dobry, ładnie lądowane. Podobnie mimo wszystko Konstantin Schmidt, który no być może on wraca do poziomu, być może jest to preludium powrotu do poziomu jeszcze z poprzedniego sezonu, z sezonu dziewiętnaście dwadzieścia, ale no to jest początek L G P, więc no chyba nie ma aż podstaw tak daleko idących wniosków wysuwać. Dziewiąte miejsce Deschwanden, jedenasty po pierwszej serii. Dobry skok w pierwszej serii, w drugiej, nie dość, że dobry skok, to jeszcze złapał pół metra na sekundę pod narty, miał chyba najlepsze warunki w całym konkursie, jeśli chodzi o uśredniony odczyt. I dziesiąty Michał Nazarow, no i w treningach, i w kwalifikacjach, i w seriach próbnych, i ogólnie w seriach ocenianych on jest bardzo powtarzalny między powiedzmy szóste a dwunaste miejsce. W zasadzie wszystkie skoki i jest właśnie bardzo powtarzalny, troszeczkę kuleją u niego lądowania i przez to noty, ale całościowo no jestem pod wrażeniem. Co prawda spadł o trzy pozycje, czy też można powiedzieć o trzy i pół, bo było ex aequo, ale jednak no czołowa dziesiątka, on już miał wysokie pozycje w L G P kilka lat temu, ale to było w Hakubie. Tutaj przy troszeczkę mocniejszej mimo wszystko stawce też jest w czołowej dziesiątce i można powiedzieć, że biorąc pod uwagę nowe rozliczenie, jeśli chodzi o kwoty startowe, no to tym jednym występem najprawdopodobniej zapełnił sobie to kwotę startową do końca sezonu następnego zimowego, ale no to nie ma znaczenia, bo on i tak pewnie jeszcze na zbiera tych punktów bardzo, bardzo dużo i poszczególne reprezentacje. Reprezentacja Polski trzynaste miejsce, Piotr Żyła i jest to wyraźny progres względem tego, co działo się wcześniej, bo wcześniej no to była tak trzecia dziesiątka, przełom drugiej, trzeciej dziesiątki, a tutaj wyraźnie lepiej. I w mojej opinii widać rezerwy jeszcze u Piotra Żyły w fazie lotu, jak dość dużo się dzieje, chyba nie do końca pożądanych rzeczy, ale jednak trzynasta pozycja jest lepsza niż to, czego można było się spodziewać bezpośrednio po treningach, mimo że Piotr Żyła jednak no, nie pokazuje często na treningach nawet pięćdziesiąt procent swojej aktualnej formy sportowej, więc można powiedzieć, że to się poniekąd zgadza. piętnasty Stefan Hula, nie było takiego super skoku jak w kwalifikacjach, ale wszystkie ustane. Występ jak najbardziej w porządku, mi się wydaje. siedemnasty Paweł Wąsek, to samo. Można było się spodziewać, że może być nawet troszeczkę gorzej, ale występ na miarę oczekiwań. To samo Aleksander Zniszczoł, dwudzieste miejsce. dwudzieste pierwsze Maciej Kot w pierwszej serii skok bardzo mi się podobał, ten skręt tułowia był bardzo nieznaczny, a w drugiej serii już trochę bardziej znaczny, ale no widzieliśmy już dużo bardziej powiedzmy wykręcone sylwetki w locie, jeśli chodzi o Maćka Kota i można powiedzieć, że pozycja dobra. dwudziesty drugi Andrzej Stękała na takim poziomie, na jakim skakał na treningach i podczas kwalifikacji, bez poważnych błędów, ale też wydaje się, że ta faza przejścia z odbicia troszeczkę, no nie jest ona tak dynamiczna i nie nabiera tak dobrze wysokości, jak miało to miejsce w sezonie zimowym. trzydziesty czwarty Jarosław Krzak, no lepiej to dużo, dużo lepiej wyglądało niż w kwalifikacjach, wcale jakoś bardzo dużo nie zabrakło do serii finałowej, był to po prostu dobry skok jak na jego możliwości. trzydziesty szósty Tomasz Pilch. Czekam niecierpliwie na to, aż w końcu po kilkunastomiesięcznej przerwie pojawią się komentarze w stylu znajomego, znajomego, a przede wszystkim siostrzeńca Adama Małysza i że go tam pcha i niech znowu sobie załatwi kask Red Bulla czy coś w tym stylu. Dyskwalifikacja Morańki i o Stochu już mówiłem. Dalej Norwegia, tutaj bardzo rezerwowym składem, dwudzieste siódme miejsce. Andreas Granerud Buskum utrzymał pozycję po serii pierwszej, no jaka ranga zawodów, taki akurat Granerud wyszedł. trzydzieste drugie miejsce Sondre Ringen i czterdziesty czwarty Bendik Jakobsen Hegli. Dalej Niemcy, szesnasty Freund, szesnasty po pierwszej serii. W drugiej serii no bardzo ładny skok, dość odległy i bardzo ładnie wylądowany, sam Freund był zresztą zadowolony. dwudziesty trzeci Wellinger, awans o trzy pozycje względem serii pierwszej. No wygląda to dość dobrze, zresztą w serii próbnej to świetnie wyglądało, bo złapał dobre warunki i miał ósmą pozycję, więc zapowiadało się, że może być nawet druga dziesiątka, ale jednak skoro są punkty pomimo wszystko dość długiej przerwie, no to wydaje się, że jest to powód do uzasadnionego optymizmu, może nie jakiegoś wielkiego, ale jednak optymizmu. I trzydziesty pierwszy Stefan Leje, no nie dostał się mimo dyskwalifikacji, mimo tego, że Kamil Stoch nie startował, no to szczęśliwcem był Faubert, a nie Stefan Leje, ale jednak wydaje się, że no prezentuje powiedzmy taki poziom, jaki powinien prezentować po kontuzji, czyli raczej dość przeciętny. Ciekawe, czy do sezonu zimowego nabierze topowej formy, no szczerze mówiąc, może jestem czarnym prorokiem, ale nie spodziewam się, że on wybije się powyżej poziom trzeciej dziesiątki, ale to jest no dość prawdopodobne mimo wszystko, bo to nie jest młody zawodnik i może być droga podobna jak u Freunda w mojej opinii. Dalej Austria, tak jak mówiłem, rezerwowy skład, jedenasty Steiner, trzynasty po pierwszej serii, bardzo dobre skoki, dwunasty Wolgnan, dziewiąty po pierwszej serii, też skoki dobre, osiemnasty Fettner, pierwszy skok troszeczkę spóźniony i ogólnie rzecz biorąc, no występ odrobinkę poniżej oczekiwań, bo zdarzały mu się już lepsze skoki w Wiśle w trakcie tego weekendu, czy też raczej można powiedzieć jeszcze przed weekendem. I dwudziesty ósmy Kahofer, no drugi skok mu nie wyszedł, a pierwszy no to było dość osobliwe podejście do lądowania. Nie wiem, czy on chciał zrobić taki pełny wypad, jak zrobił Wolny, czy co miał konkretnie na myśli, ale no nie jestem co do tego przekonany. No występ mógłby być troszeczkę lepszy, jeśli chodzi o Kahofera, choć też są przecież punkty. Słowenia, Peter Prevc dziewiętnasty, nie ma takiego lamentu z mojej strony jak podczas kwalifikacji, ani zachwytu jak podczas serii próbnej, gdzie zajął drugie miejsce. No powiedzmy takie dość przyzwoite skoki, chociaż od Prevca można było oczekiwać nieco więcej. Zresztą, jeśli dobrze pamiętam, w pierwszej serii troszeczkę lewa narta mu odeszła w dół i no nie był to tak dobry skok, było widać od razu błędy. dwudziesty piąty Timi Zajc, no poprawiły się prędkości najazdowe, ale jakoś szczególnie lepiej Zajc nie skacze, troszkę mi przypomina Zajca z końcówki Gorazda Bertonceja. Może to jest nadużycie, ale no właśnie, troszeczkę mi go przypomina. czterdziesty drugi Jan Bombek, no miał tutaj zaszaleć, ale jednak no nie zaszalał, można tak powiedzieć. I dyskwalifikacja Bartol oraz Žiga Jelar.
Dalej mamy Rosję, dwudziesty szósty Trofimow, pierwszy skok nie wyszedł, skok spóźniony, drugi też nie jakoś szczególnie dobry, ale i tak pozwolił na awans o trzy pozycje. No, słabsza postawa Trofimowa niż w poprzednich skokach, zwłaszcza poprzedniego dnia, gdzie regularnie był w drugiej dziesiątce, ale nawet z tak spóźnionym skokiem dostał się do drugiej serii, więc jest to już jakiś postęp i świadectwo, że jeszcze tam rezerwy pewne są. dwudziesty dziewiąty Sadrejew to kompletnie inna sprawa. Pierwszy skok bardzo dobry, nawet trafił na odrobinkę lepsze warunki, chociaż może to jest nadużycie względem tego konkursu. Drugi już, no, troszeczkę po odbiciu te narty za bardzo go zastawiły. Nie od razu po odbiciu, ale troszeczkę później. I no troszeczkę pchał te narty przed sobą i ten drugi skok no już nie był dobry, ale są pierwsze punkty letniej Grand Prix dla Sadrejewa. I trzydziesty siódmy Michał Maksimoczkin, no powiedzmy skok przeciętny, a też nie trafił jakichś odbiegających na plus od normy warunków i jestem bardzo ciekaw, czy to Maksimoczkin, czy Sadrejew zostanie zluzowany przez Mańkowa, bo myślę, że nie na darmo został zabrany do Wisły właśnie Ilja Mankow. Szwajcaria, no to poza Deschwandenem tylko i wyłącznie przeciętny skok Hauswirtha, czterdzieste pierwsze miejsce. Finlandia z Estonią, no tutaj poza Aalto, no to raczej polegli. Bardzo dobry skok pierwszy, mimo że troszeczkę płasko puścił narty, na początku może trochę za płasko, ale bardzo dobry występ, czternaste miejsce. Dalej trzydziesty trzeci Malcew, można powiedzieć, że występ jak najbardziej w porządku, niedaleko do punktów i pokonał Aigro w bezpośrednim starciu. Aigro wydaje mi się, że nie dość, że delikatnie spóźnił, to jeszcze przerzucił to odbicie. On teraz bardzo płasko prowadzi narty, kompletnie inaczej niż podczas sezonu zimowego, gdzie coraz bardziej w górę kierował to odbicie, a teraz no płaściutko, dosłownie taki koszczący tor lotu, jak w poprzednim sezonie miał Stefan Kraft, ale zobaczymy, do czego to doprowadzi, bo to jest jednak sezon letni przygotowania. czterdziesty trzeci Kytosaho, skok spóźniony i czterdziesty piąty Pohjola, skok przeciętny. I reszta świata, dwudziesty czwarty Zografski, awans w drugiej serii o cztery pozycje. I nie wiem, jak on to robi, on ma naprawdę słabiutkie prędkości najazdowe. Jadący dwie belki niżej, Dawid Kubacki miał o kilometr jedną dziesiątą lepszą prędkość najazdową i ogólnie no Zografski odstawał praktycznie od wszystkich, nawet od Sadrejewa dość wyraźnie odstawał, a Sadrejew też nie słynie z prędkości, zresztą ogólnie większość młodych zawodników ma dość przeciętne prędkości najazdowe. I wielkie brawa, trzydziesty Valentin Faubert, pierwsze punkty najwyższej rangi zdobyte indywidualnie, bo jeszcze można tutaj doliczyć, jeśli dobrze pamiętam, był w tym składzie, gdzie startowali Julie Claire i Josephine Pagnier w mikście w Rasznowie. I drugi skok już Fauberta, no bardzo przeciętny, ale ten pierwszy zapewnił mu start w serii drugiej, no i dyskwalifikację przy okazji absencja Kamila Stocha. trzydziesty piąty Czesny Koziczek i trzydziesty dziewiąty Polaszek. No na papierze wygląda to lepiej niż dzień wcześniej, no ale cały czas szału nie ma, mówiąc kolokwialnie, nawet bardzo kolokwialnie. czterdziesty Kaliniczenko, skok w porządku, bez poważnych błędów, przyzwoicie wylądowany, ale no nie było żadnego efektu wow, być może do efektu wow było potrzebne te pół metra na sekundę z przodu, które miał chociażby Deschwanden. I czterdziesty szósty Tkaczenko, no Skok kompletnie mu nie wyszedł. Wydawało się po tej pierwszej korekcie, że sylwetka jest ustabilizowana i nie wiem, co tak naprawdę się stało, czy tam, nie wiem, poluzowało się wiązanie, że on tak nerwowo zareagował. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, bo też nie wydaje się, żeby były jakieś podmuchy, żaden inny zawodnik nie miał problemów z wiatrem podczas tego konkursu, więc być może jest to albo jakiś poważny błąd zawodnika, albo kwestia stricte sprzętowa. I na koniec dwa konkursy Pucharu Kontynentalnego dla odmiany mężczyzn. Kuopio na obiekcie dużym wygrywa pierwszy konkurs Siegel przed Nousiainem, Berem, Raimundem, Liso, Stefanem Rainerem, Andreasem Schulerem, Thomasem Lacknerem, Giovanni Bresadolą i Shinosuke Fujitą. dziewiętnasty to ciekawe Daniel Wasiliew, który był przed wszystkimi reprezentantami Polski, którzy startowali w tym Pucharze Kontynentalnym, w tym konkretnym konkursie. dwudziesty pierwszy Adam Niżnik, dwudziesty trzeci Klemens Joniak. Wielkie brawa dla tego zawodnika, który tym samym staje się pierwszym zawodnikiem, jeśli chodzi o rywalizację męską, bo chociażby Nika Prevc już w poprzednim sezonie zdobyła pierwsze punkty Pucharu Kontynentalnego, ale u mężczyzn jest to pierwszy zawodnik z rocznika dwa tysiące piątego, który właśnie ma punkty Pucharu Kontynentalnego. Ja wiem, że to nie był najmocniej obsadzony Puchar Kontynentalny, ale i tak wielkie brawa dla tego szesnastolatka, przynajmniej w mojej opinii zasługuje na te brawa. dwudziesty siódmy Kacper Juroszek, który trafiał w tym konkursie dość przeciętne warunki, bo tam naprawdę ciągnęło bardzo mocno po trzy metry na sekundę, a on miał raz metr na sekundę i raz tak około trzech czterech dziesiątych, ale no być może to jest tylko usprawiedliwienie dla przeciętnej postawy, bo w konkursie drugim było jeszcze słabiej. dwudziesty ósmy Jan Habdas i dwudziesty dziewiąty Arkadiusz Jojko i trzydziesty siódmy Mateusz Gruszka. Konkurs drugi wygrywa Nousiainen przed Berem, Raimundem, Lacknerem, Schulerem, Siegelem, Miką Schwanem, Leitnerem, Rainerem i Justinem Liso. siedemnaste miejsce Adam Niżnik i w mojej opinii no też prezentował się przyzwoicie, bo dwa razy punktował okolice dwudziestego miejsca zawodnik troszeczkę po kontuzji i być może go też podświadomie pompuje, bo jakiś czas temu zrobiłem materiał o tym, że jest w mojej opinii najbardziej obiecującym reprezentantem Polski, jeśli chodzi o zawodników urodzonych w roku dwutysięcznym lub później. I być może to dlatego troszeczkę mówię więcej ciepłych słów niż być może realnie na to zasłużył, ale wydaje mi się, że w tym konkretnym przypadku jest to uzasadnione. trzydzieste miejsce Klemens Joniak też dwa razy punktował, za to wielkie brawa. I trzydziesty drugi Mateusz Gruszka. Osobiście nie spodziewałem się, że ten zawodnik dwa razy znajdzie się poza trzydziestką. Ja wiem, że to jest puchar kontynentalny, ale tak naprawdę ta stawka wcale jakoś bardzo mocno nie odbiegała od tego, co było w Fiskapie. trzydziesty dziewiąty Juroszek to a propos słabszego występu, czterdziesty drugi Habdas można powiedzieć to samo i czterdziesty szósty Szymon Zapotoczny. I tak samo jak u Pajno, może nie aż w takiej skali, obrodziło w nowe prawa startu w Pucharze Świata i ich odnowienia. A po raz pierwszy prawo startu w Pucharze Świata i Letniej Grand Prix zyskują Shinosuke Fujita, Sölve Jakrut Strand, Klemens Joniak, Joe Rome Meinksetter, Arkadiusz Jojko, Andreas Varzi Breivik i Jonas Wiken. A odnawiają swoje prawo startu Rikuta Watanabe, Daniel Wasiliew, Adam Niżnik, Kacper Juroszek, Jan Habdas, Iver Olausen.
Arda Fatih Ipcioglu, Andrzej Wasku, Jewhen Marusiak i Muhammad Irfan Cinkinar. To tyle. Do usłyszenia.